Cześć, cześć, Sylwek z tej strony. Zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Tym razem chciałbym podzielić się swoimi wrażeniami na temat Zabójczego Żartu, Batmana Zabójczego Żartu, który jest komiksem już legendarnym, jest kultowym i tak jak wcześniej przy unboxingu wspominałem, tak i teraz też napomknę, że polecaliście mi go, mówiliście, że musi, każdy fan Batmana musi znać tę właśnie pozycję, Zabójczy żart. I tak właśnie zrobiłem. Zacisnąłem zęby, kupiłem za więcej niż widnieje cena na okładce czterdzieści pięć złotych. No ale cóż. W dzisiejszym odcinku na początku pokażę Wam, podzielę się swoimi wrażeniami dotyczącymi tego wydania. I jeszcze w folii mam wydanie Black Noir Zabójczego Żartu. On jest w folii, więc wspólnie jeszcze go otworzymy i wspólnie obejrzymy. Podzielę się swoim pierwszym wrażeniem dotyczącym tego właśnie wydania. Więc zaczynajmy. Słuchajcie, teraz pojawi się tutaj gdzieś informacja na temat rozmiarów, na temat ilości stron. Jest to komiks w twardej oprawie, przepięknie wydany, bardzo ładnie wyglądająca okładka z takim lśniącym motywem aparatu fotograficznego, który trzyma Joker w demoniczny sposób wyglądający. I no taki ten Joker tutaj jest, on jest demoniczny, on pomimo tego szczerego śmiechu, on tutaj mierzi. I dalej, na okładce mamy, słuchajcie, no następujące teksty. To bez wątpienia najlepsza opowieść z Jokerem i jedna z najlepszych prac Alana Moore'a. Jeśli ją znacie, przeczytajcie ponownie, należy się wam. Autentycznie mrożący krew w żyłach portret największego wroga Batmana. Jeden zły dzień. I rzeczywiście, słuchajcie, jest to tak króciutki ten komiks, że nawet nie ma sensu w ogóle go opowiadać. Nie wiem, nie chcę też w jakiś sposób go spoilerować. Myślę, że za spoiler niech będzie chociażby sam początek. Początek, a mianowicie przedmowa od autorska. I, i wyglądające, no słuchajcie, fantastycznie te ilustracje. To, co tutaj widnieje, to, co my wszyscy teraz widzimy, hipnotyzuje. To jest, no, najwyższa klasa, która cechuje lata osiemdziesiąte, bo rzeczywiście przyznacie, i, i ja nie spotkałem się ze współczesnym komiksem, który by w taki sposób wyglądał. Tutaj czuć lata osiemdziesiąte i to późne, bo to jest książka wydana, czy zeszyt pierwotnie pokazał się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym. I mamy tutaj wstęp od Tima Sale'a, który napisał ten wstęp w dwa tysiące ósmym, a mianowicie w-, wówczas, kiedy ten komiks wznowiono. Mamy go w innym formacie i co najistotniejsze, różnica między oryginałem a, a tym wydaniem to jest to. Tym razem, fuksiarze, macie fantastyczną okazję zobaczyć album kolorowany przez samego rysownika i poznać autorską wizję tego, jak ta historia powinna wyglądać. To jest, słuchajcie, istotne i ja do tego tekstu powrócę w pewnym momencie tego filmu, więc posłuchajmy. Paleta kolorów stosowana przez Bolanda jest w przemyślany sposób zawężona, bardziej pasuje do jego własnych ilustracji niż wersji Higginsa z osiemdziesiątego ósmego. Nowe plansze ogląda się z radością. Dopiero teraz, porównując oba albumy, możemy dostrzec, jak chłodną paletę barw dobrał autor. O ile lepiej taka paleta odzwierciedla ponury ton tej opowieści. I tak dalej. Więc można to sobie zatrzymać i przeczytać tę informację. Bardzo fajnie opowiedziana ta historia jest tutaj, ta przedmowa. I zaczynamy, e, czytać. Historia oczywiście opowiada początek, początek znajomości Batmana i Jokera. Ten początek jest brutalny, jest obfity w co najmniej jedną mocną, zaskakującą sytuację. Sytuację, która jest związana z Gordonem i jego córką. E, więc, e, mamy tutaj kilka kluczowych informacji, kluczowych wydarzeń, które będą w późniejszych, e, komiksach z Batmanem istotne. Tutaj mamy, słuchajcie, Barbarę Gordon. No ona jest przepiękna. Ładna jest. W ogóle ilustracje, jeszcze raz może tak powiem, e, ilustracje są świetne. To jest krótki komiks i zadbany o, o wszelkie szczegóły. Bardzo ważny fragment, ten, który chcę Wam pokazać. On jest, y, jednym z tych, które, mm, powodują opad szczęki. Wow! Nie chcę Wam pokazać reszty z tej planszy, ale pokażę Wam ten fragment, który pojawia się w Batmanie Trzech Jokerów. Popatrzcie, pojawia się znowu Barbara Gordon i mamy identyczny motyw. Identyczny motyw, widzicie? Więc, e, bardzo fajne nawiązanie do, e, tego historycznego komiksu w Trzech Jokerach. Też polecam, bo bardzo ciekawy, inteligentny komiks i on jest porównywany, e, z tego co słyszałem, właśnie do Batmana Zabójczego Żartu.
Trudność w omówieniu tego komiksu jest taka, że niezależnie co pokażę, to po prostu też pokażę za dużo, ale nie chcę. Pokażę wam jeszcze takie kilka fragmentów. Udowodnię wam, że rysunki są naprawdę przepiękne, a sam komiks jest mocno inteligentny. Rozmowa Jokera z Batmanem mnie tutaj zachwyca. Popatrzmy sobie. Co się wydarzyło? Co sprawiło, że stałeś się tym, kim jesteś? Mafia zabiła ci dziewczynę? Jakiś rabuś pociął ci brata? Pewnie coś w tym stylu. Założę się, że coś takiego. Coś takiego przytrafiło się i mnie, słyszysz? Nie, nie do końca wiem, co to było. Czasami coś mi się przypomina, a innym razem pamiętam coś zupełnie innego. Jeśli mamy mieć jakąś przeszłość, wolę mieć możliwość wyboru. Ale chodzi mi o to, że... że oszalałem. Kiedy ujrzałem, jakim czarnym, potwornym żartem był świat, całkiem mi odbiło. Przyznaję, też tak zrób. Masz przecież głowę na karku, widzisz, jak się mają sprawy. Wiesz, ile razy byliśmy o krok od trzeciej wojny światowej przez klucz gęsi na ekranie komputera? Wiesz, co wywołało ostatnią wojnę? Kłótnia o to, ile słupów telegraficznych Niemcy winni byli oddać w ramach reparacji wojennych? Słupów telegraficznych. To wszystko żart. Wszystko, co było niegdyś cenione albo za co walczono. To wszystko olbrzymi, szalony żart. Czemu nie widzisz puenty? Dlaczego się nie śmiejesz? I tego już wam nie pokażę, ale ten, ta rozmowa, a może bardziej monolog prowadzony przez Jokera, on uświadamia, że my mamy do czynienia z wartościowym, merytorycznym, takim filozoficznym komiksem na pograniczu też etyki. I można zrozumieć w tym momencie też postępowanie samego Jokera. I to mnie się podoba w tym komiksie. Końcówka jest w pełni satysfakcjonująca. Ona mnie się bardzo, bardzo podoba. Po zakończeniu tej historii mamy interludium, w sumie posłowie, ale to jest pomiędzy jedną historią a drugą, za którą odpowiada już sam Brian Bolland. Tutaj Brian Bolland, który jest rysownikiem i on odpowia- odpowiedzialny jest za pokolorowanie tej wersji komiksu, też wspomina, że największym nieobecnym w tym albumie jest John Higgins, kolorystyka pierwszego wydania Zabójczego Żartu. Chciałbym mu podziękować za to, że pomógł mi w pracy i skończył ją w terminie. I gdy zebrałem się do kolorowania, całość na moim Macu zaczęła kusić mnie możliwości pozmieniania kilku szczegółów. W jednym kadrze dodałem trochę więcej piór, w innych narysowałem od nowa całą twarz. Czytelnicy o sokolim wzroku zauważą, że plansze tego wydania nieznacznie różnią się od stron edycji sprzed dwudziestu lat. W tym tekście też jest napisane, jak istotnym elementem jest kolorystyka. I rzeczywiście popatrzcie chociażby na samego tutaj Jokera, jego trupio blada cera i kontrastowe czerwone usta no nadają też odpowiedniej dramaturgii. No jeszcze wspomnę o tych zielonych włosach, więc rzeczywiście on jest tutaj demoniczny, ten Joker. I to między innymi za sprawą kolorów.
Słuchajcie, co jest istotne, co jest fajne w-, jeszcze w tym komiksie, to to, że na końcu mamy ciekawą historyjkę. Za scenariusz, ilustrację odpowiada Brian Bolland i on zaproponował tutaj historyjkę pewnego człowieka, którego sposób myślenia jest bardzo podobny do sposobu myślenia głównego bohatera Zbrodni i kary Dostojewskiego, Raskolnikowa. Ten epizod, to zakończenie też mi się bardzo podoba. Dodatkowo na końcu znajdują się też i, i szkice, i pewne przemyślenia odautorskie. To mnie się podoba w tym komiksie. To jest w porządku. Bardzo fajne, bardzo fajne wydanie komiksu, który jest niezwykle cieniutki. Jak mówiłem, on jest w sumie do kawy i się zastanawiamy, co wcześniej skończymy, czy kawę, czy ten komiks. Ale serdecznie polecam. Rzeczywiście mieliście rację, komiks jest bardzo, bardzo dobry. W kręgach fanów Batmana jest kultowym i ja się wcale nie dziwię. Zatem teraz przejdźmy do wersji tego komiksu, ale na rocznicę osiemdziesięciu lat. I tam ten komiks, co mnie zdziwiło, on jest e, czarno-biały. I właśnie w tym momencie, zanim jeszcze otworzę, rozfoliuję, chciałem się zastanowić, skoro tutaj co najmniej dwukrotnie jest powiedziane, jak znaczącą rolę mają kolory w tym komiksie, to ja się za- zastanawiam, dlaczego w takim razie zdecydowano się na Batman Noir, czyli w czarno-białej oprawie. Powiedzcie mi to, bo to mnie zaskakuje, skoro kolory są istotnym elementem tego komiksu. Dobrze, rozmiar. Ten komiks jest przeogromny, przeogromny. Jest bardzo, bardzo duży. I tak samo jest zdecydowanie grubszy. To też mnie cieszy. Ja się zastanawiam, co na to wpływa. Mamy też tutaj tasiemkę. Bardzo dobry element, bardzo dobry detal, który, który jest potrzebny w takich książkach. Dobra, ściągamy folię. Ja sobie tę naklejkę później odkleję. Ja lubię takie rzeczy sobie też zbierać. Więc dobra, słuchajcie, mamy to. Mm. Informacje. Jeden zły dzień, tyle według wiecznie szczerzącego zęby zbrodniarza, znanego jako Joker, dzieli człowieka zrównoważonego psychicznie od szaleńca. W albumie Batman Zabójczy Żart legendarny scenarzysta oraz rysownik ukazują geneza największego komiksowego łotra. Wydana z okazji osiemdziesięciolecia Batmana seria Batman Noir to kolekcja znanych opowieści o Mrocznym Rycerzu w nowej odsłonie z oryginalną czarno-białą grafiką w ołówku i tuszu. Nie ma tutaj ceny, ale powiem wam, że bardzo ładnie to wygląda. Dobra, i przechodzimy.
Grube karty. Pięknie to wygląda. I zdecydujcie, co, co lepiej wygląda. Ciekawe wydanie, jest faktycznie oryginalne pod względem swojej formy. Brakuje mi tutaj tego wstępu, nie mamy wstępu, od razu z-, e, widzimy, prawda? Co mnie, e, trochę zaskakuje, ale przypatrzmy się teraz tym kolorom. Patrzcie. E, myślę, że każdy z nas powinien sam sobie odpowiedzieć na pytanie, co jest lepsze. Tutaj ja już widzę znaczącą, e, różnicę i, mm, na niekorzyść, na niekorzyść tego wydania. Popatrzcie na to. Hej, chwila, nie dotykaj mnie, mam swoje prawa, nie wolno ci mnie dotykać. I słuchajcie, gdybym ja poznawał ten komiks, e, od, e, wydania czarno-białego, nie wiedziałbym o jednej znaczącej rzeczy. Ta postać, mm, jest po prostu pokolorowana. Ona ma na sobie makijaż. Tego tutaj nie widzimy. A jest to pierwszy element zaskoczenia. To jest bardzo ważny, e, zwrot akcji, bo okazuje się, że osoba, z którą tutaj Batman rozmawia, nie jest Jokerem i on odkrywa tę tajemnicę. Ale to właśnie dzięki kolorom. No, słuchajcie, dla mnie jest to, y, problematyczne w tym momencie. To jest ciekawe. Nie powiem, e, powiem tak, e, s-, rozmiarowo bardzo ładnie to wygląda. Nie widać tutaj praktycznie żadnej jakiejś pikselozy, więc dopracowano to i ma to swój urok. Nie powiem, że nie, nie zaprzeczę. Jednakże, jeżeli miałbym wybierać między tym Jokerem a tym Jokerem, to, to, em, mnie się bardziej po-, podobają te kolory. Ale mówię, ten jeden element, właśnie to mnie zastanawiało. Zastanawiało mnie, w jaki sposób mogą pokazać, e, w tym, w tej książce ten kolor i po prostu nie pokazali. I tracimy w tym momencie, tracimy w tym momencie pewien kontekst.
Dobra, ale powiem wam, że tak, no wydanie jest fajne. Wydanie jest fajne. To jest też ciekawe. Słuchajcie, i to jest kolejna rzecz. Kolejna rzecz. Po, po przeczytaniu tamtej książki, gdzie tracimy pewną informację, czyli został w specyficzny sposób otruty i jest blady. Tutaj niestety tego nie widzimy. Nie da się zauważyć. No. To jest taki mały detal, taki szczegół, który no, czyni jednak jakąś różnicę. Dobra, słuchajcie, nie chcę pokazywać całego komiksu. Ciekawi mnie, czy mamy jeszcze jakieś dodatkowe informacje, bo, bo jest ich jednak trochę. Ja po prostu przekartkuję. O, słuchajcie, tego, tego ja nie znam. Tego nie było w tym komiksie. Tego nie było w tym komiksie w ogóle, więc nawet nie wiem, co to są za strony. To jest na plus, to jest na plus tego komiksu. Scenariusz Mark Waid, rysunki Brian Bolland, Geneza. Bardzo fajnie, w porządku, z takimi kartami. Nie ma tego interludium, które tam było napisane. Od razu przechodzimy do historii stworzonej przez Bolanda, którą też przekartkuję. Nie chcę całości pokazywać, ale ładne. Nie, nie, wiecie co, naprawdę to ślicznie wygląda, świetnie wygląda na potężnej kartce. Zabójczy żart, galeria okładek. No, zobaczmy galerię okładek. Wow. Słuchajcie, galerii okładek niestety tutaj nie było. Popatrzmy sobie. No, tylko tyle dostaliśmy, taki dodatek. A tutaj jest mocarne. Słuchajcie, świetnie to wygląda. Co, nie ma co ukrywać, to wygląda jak kolorowanka. Ale genialna. Grudzień dwa tysiące jeden, styczeń dwa tysiące dwa. Fajnie, naprawdę jestem zadowolony. Pomimo tego mm, szczegółów, o których wspominałem, bardzo fajnie to się prezentuje. Świetne. Patrzcie, wow, to, to jest niezłe. To jest niezłe. Gest, który kojarzę z Janem Pawłem drugim. Świetne.
Dobra. Słuchajcie, tak wygląda Black Noir. Jest e, świetnie wykonane, bardzo, bardzo dobre. Galeria okładek no mnie zniewoliła. Nie chciałem ich komentować w trakcie, bo to za długo by trwało, ale no ja jestem pod ogromnym wrażeniem właśnie tej zawartości. Niestety zabrakło w tym wydaniu tego wstępu, interludium, ale mamy dodatkową jeszcze zawartość. Ma swoje minusy, ale też i ma dużo plusów, dlatego ciężko jest mi dokonać wyboru, który jest lepszy. No, jeden ma w sobie urok i drugi też kusi zawartością, więc to jest, to jest w porządku. To jeszcze zapomniałem wam pokazać tą tasiemkę. Patrzcie, tasiemka z, z motywem Batmana. Fajnie. Dobra, tyle ode mnie. Chciałbym, żebyście ocenili, wyrazili swoje zdanie na temat jednego wydania, jak i drugiego wydania. Powiedzcie mi, jeżeli mielibyście decydować, które wydanie kupić, to czy byłoby to mniejsze kolorowe, czy większe czarno-białe. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia, cześć, cześć!